Cały dyskurs został opanowany przez interpretację, która dała sobie po prostu wmówić, że cytowany artykuł osiemnasty zawiera zakaz małżeństw jednopłciowych. Proszę Państwa, zastanówmy się chwilę, co ten przepis znaczy. Małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, małżeństwo hetero. Czy to jest definicja małżeństwa? Nie. To się odnosi do pewnej postaci małżeństwa. To jest pewna hipoteza. Związek kobiety i mężczyzny, małżeństwo hetero. Zostawiam tę rodzinę, macierzyństwo i rodzicielstwo. Znajduje się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. To jest, czy to jest przepis ekskluzywny? Czy ten przepis wyklucza inne twory, że jakoby miały nie pozostawać pod opieką Rzeczypospolitej Polskiej? Nie. To jest pewien status przyznany małżeństwu hetero. Z tego nie wynika ani zakaz przyznawania małżeństwom innego podmiotu, o innej podmiotowej strukturze również jakiejś opieki i ochrony. Nie wynika z tego zakaz zawierania innych małżeństw. Nie wynika z tego zakaz regulowania w ustawodawstwie zwykłym innych typów czy postaci związków. Ten przepis znaczy tylko jedno, że małżeństwo hetero pozostaje pod taką ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej, jaka da się określić na podstawie konstytucji w stosunku do tego właśnie tworu. I tyle. I ten przepis nie znaczy nic więcej.
My mamy chronić rodzinę, jaka ona jest, a nie jakąś, którą Nawet narzucić się je, nawet wymyślić jakiegoś sposobu, żeby właśnie pewien typ rodziny utrwalił się i zaistniał po prostu we wszystkich możliwych wariantach. Mówiąc słowo rodzina, my wypłukujemy to wszystko, co wiemy nawet o własnych rodzinach. O rodzinach naszych sióstr, braci, kuzynów, ojców, babek, dziadków. My to wypłukujemy i posługujemy się tym stereotypem, który właściwie nie istnieje. Bo jak to stereotyp najwyżej pokazuje jakiś mały wycinek, natomiast absolutnie nie odnosi się do całości. I to mam na myśli, chcąc przekonać Państwa, żeby przestać słyszeć w słowie rodzina, tak jak w słowie jedzenie. No nikt nie ma tego samego obrazu. Mówimy jedzenie, ale ten widzi sushi, tamten rybę smażoną, ten golonkę, prawda? Rodzina jest tak jak jedzenie i nasz język zawiera wiele ogólnych pojęć, na które składają się niesamowicie zróżnicowane konstrukty. Teraz rodzina homoseksualna, małżeństwo heteroseksualne, czy rodzina patchworkowa, czy rodzina, która y, w ogóle wychowuje nie swoje dzieci, na przykład adoptowane, to są wszystko rodziny. I im, tym rodzinom, tej rodzinie przez duże R, osiemnasty artykuł gwarantuje opiekę państwa. Nie jest tam powiedziane, że to jest rodzina nuklearna, ani wielopokoleniowa, bo nawet nasi ustawodawcy chyba albo sami to przeżyli, albo wiedzą, po prostu czegoś takiego jak jakiś jeden wydzielony typ rodziny to po prostu nie ma. My jako ludzie powinniśmy chyba przestać się bać e, okazywania tej, e, tego szacunku, akceptacji i zabierania głosu gdziekolwiek można, żeby zmniejszyć wpływ tej demagogii, która zatrzymuje jako jedyny możliwy do przyjęcia model rodziny, która faktycznie już przestała dawno być obowiązująca.
Ja myślałam, że nasza rodzina jest taką rodziną, która się w swoim kraju cieszy pełnią praw obywatelskich. Płacimy podatki, jesteśmy dobrymi obywatelami, zawsze głosujemy w wyborach, angażujemy się w różne sprawy społeczne, charytatywne. Otóż W dniu, kiedy moja córka powiedziała, przyszła do domu i powiedziała mi, że zakochała się w swojej przyjaciółce, tego dnia, bez wyroku, bez winy, absolutnie nic nie zrobiliśmy złego dla państwa, przeciwko komukolwiek. Bez prawomocnego wyroku zostały nam odebrane prawa obywatelskie. Kiedy po kilku latach związku, a dokładnie po czterech, moja córka powiedziała, że chciałaby zalegalizować swój związek ze swoją partnerką. Po czterech latach, gdy to powiedziała, powiedziałam, że zrobię wszystko, żeby im w tym pomóc. My po prostu jako rodzina, my, inne takie rodziny, mówię o swoim przykładzie, chcemy po prostu żyć jak inni i nie chcemy żebrać o prawa, o prawa do szczęścia naszych dzieci. Uważam, że państwo nie powinno utrudniać nam życia. Nie musi nam pomagać, my sobie doskonale sami radzimy, ale niech nam nie utrudnia życia.
Mam nadzieję, że ta sesja być może przyczyni się do tego, że rodzice, którzy usłyszą to, co się tutaj mówi, będą się czuli mniej winni czemuś, za co nie ponoszą winy i będą mogli lepiej wspierać swoje dzieci i mam nadzieję, że doprowadzi to również do tego, że nie będą musieli wspierać swoich dzieci z tego powodu, że dzieci mają taką czy inną orientację seksualną. Natomiast my nie przez przypadek robimy to na Kongresie Kobiet. Kongres Kobiet wykazał i udowodnił, że to, co wydawało się niemożliwe, staje się możliwe. Naprawdę energia, która tutaj jest, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, przenosi się na wiejską, zmienia zarówno przepisy prawa, jak i mam nadzieję, że zmienia nastawienie. I jeżeli się Państwo zastanowicie nad argumentem, który tak często jest podnoszony, że związki homoseksualne zagrażają rodzinie. Ja nie bardzo rozumiałam, o co chodzi w takim stwierdzeniu, ale to jest prawda. Rzeczywiście, związki homoseksualne zagrażają pewnemu typowi rodziny. Rodzinie, w której ktoś musi być głową i tym kimś musi być mężczyzna. W rodzinie patriarchalnej, bo tak naprawdę jest, w rodzinie patriarchalnej Gdzie tylko mężczyzna może być głową, związek dwóch mężczyzn wprowadza chaos, nieporządek, bo który z nich jest głową? Mężczyzna, który nad drugim mężczyzną dowodzi, niemożliwe. A kobiety, dwie kobiety razem, bez głowy, niemożliwe i chaos. Czyli musimy zrozumieć, że tak naprawdę sprawa związków partnerskich bez względu na płeć, bo są ludzie, którzy żyją w związkach partnerskich, którzy się boją małżeństwa, nie czują się gotowi, z różnych powodów nie chcą, żeby państwo głębiej wkraczało w ich życie, mają prawo do tego, żeby mieć uregulowany status, ale również małżeństwa osób jednopłciowych są strasznie ważne ze względu na równy status kobiet i mężczyzn. I warto to zrozumieć, że to jest element, który podtrzymuje, a w momencie, kiedy zniknie, eliminuje dyskryminację i kobiet, i mężczyzn, bo to w sumie przeszkadza jednym i drugim.
Profesor Monika Płatek, profesor Ewa Łętowska, Aneta Ostrowska, Piotr Pacewicz, Maria Pawłowska, Elżbieta Szczęsna, Ewa Woydyłło-Osiatyńska i Anna Zawadzka. Bardzo serdecznie dziękujemy. To była sesja Miłość nie wyklucza.